<gasps> On naprawdę tutaj jest? Co? Mm. Siemanko, siemanko, z tej strony Krzesio, nas. Moi drodzy, znowu przeniesiemy się tutaj naszej fabryki. No, musimy. Dzisiaj może, no, zamienimy Hagiego Wagiego. Raczej nie Hagiego Wagiego. Dzisiaj zamienimy zombiaka w szkieleta. Czyli przerażającą postać. Okej, no dobra, znowu zajęliśmy się tej fabryce. Dobra, może włączmy prędkość zero pięć. Dobra. Dobra. O, mamy naszego grafpaka. I to jeszcze nam potrzebne. Idziemy. Yy... O, włączyli. O, byliśmy ścianie. Dobra, no to więc dobra. <laughs> Mam nadzieję, że tutaj będzie nasz szkielet. Mam nadzieję, że tutaj będzie. Okej, no dobra. Dobra, no i... <gasps> Czy on tutaj na... naprawdę jest? Nie no, będzie tutaj ścigać nas w, w wentylacji. Okej, no dobra. Siema, panie szkielecie. Zniknął. Okej, no dobra. Smutno trochę. O! Mamy naszego kolejnego grafpaka. Ka- mhm. Jako, mhm. Nie mogę się dotrzeba, doczekać, żeby w chapteru drugim był tutaj. Wszystkie wrogi by były. Bo jest nasza głowa zabawki. Dobra. Chyba o to, żeby no... A, trzeba przywołać szkieleta. Dobra. Jejku. <clears throat> Czekaj. Zobaczmy, jak wygląda jego czaszka. Hmm, właśnie. Czekaj, może stracimy, może stracimy tutaj te y, bloki może. No dobra, metal. Dobra, no to wołamy go. Dzień dobry.
Mm, mm, mm. <laughs> Jejku, jak go wsadziło w powietrzu. Dobra, jesteśmy w wentylacji. Ruszył! <laughs> Nie! Dobra, i... O, szybki jest! Szybki totalnie jest! Totalnie szybki jest! Szybki! Szybki jest, dobra. O nie, dobija się, dobija. Dobra. Dobra. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Nigdy... E, raz, już drugi raz, no już e, czekałem. Czekam teraz, okej. Cyk, dobra. Nie ma co płacić. No nie ma. Widzieliście tam, widziałem tutaj zombiaka jakby. Dobra, jest. Dobra. Może włączę prędkość pięć zero. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra. U, upadł w otchłań. Dobra. Dobra, skoro już zniknął, zobaczmy, jak wygląda nasze yy, głaz Steve'a. O, tak. Tak, i już skończyliśmy już grę.